Marcin Zieliński, ewangelizator, charyzmatyk oraz autor książek o tematyce chrześcijańskiej.
Marcin, wrócę do tego, co powiedziałeś tydzień temu, do tego, co powiedziałeś w poprzednim odcinku. Uczysz się być w centrum, bo musisz, i być w tym samym czasie w cieniu. Co to znaczyło?
No to znaczy, że ta posługa wymaga bycia w świetle reflektorów, bo po prostu to jest tego typu posługa i tego typu powołanie. A żeby być i wytrwać w tym miejscu przez lata, musisz umieć stanąć w cieniu, to znaczy stawiać Jezusa zawsze w centrum tego, co się dzieje, w centrum głoszenia, w centrum świadectw, w centrum uwielbienia. I to nie jest takie oczywiste, bo ludzie mają bardzo dużą łatwość w robieniu sobie z ludzi bożków albo idoli i myślą sobie, że jak ktoś stoi w środku, to jest często nieomylny, bezgrzeszny, jeszcze jak temu towarzyszy moc. To jest naprawdę taka cienka granica między tym, kiedy ludzie widzą cię jako narzędzie w ręku Pana Boga, a tego, co się i na kartach dziejów apostolskich działo z Pawłem, z Sylasem, kiedy ich tam chcieli, że tak powiem, ukoronować i uznać za bóstwo w tym pogańskim świecie. Ale no, wszyscy mamy w sercu trochę z takich właśnie naleciałości i myślę, że potrzebujemy, ja potrzebuję, my wszyscy potrzebujemy często o tym mówić, kto jest pierwszy, kogo uwielbiamy na tych spotkaniach, a kto jest tutaj jedynie narzędziem, które dzisiaj jest, jutro może go nie być. W Biblii jest wiele takich historii, które mnie tego też uczą, bo nawet w Starym Testamencie to jest bardzo ciekawe, kiedy mówimy sobie na przykład o pokorze. Dla wielu ludzi pokora równa się bycie ciągle jak mysz pod miotłą. Nie? Tylko że to nie jest biblijna pokora. Czytamy o Mojżeszu, który był najbardziej pokornym człowiekiem chodzącym po ziemi. Biblia tak go nazywa. A Mojżesz był człowiekiem, który stanął na czele całego narodu. Czyli to był człowiek, który był w świetle Jupiterów, był na czele, był na przodzie, był człowiekiem, z którym się liczono. A jednak Bóg powiedział o nim, że jest najbardziej pokornym człowiekiem na ziemi. Więc to pokazało, że tak naprawdę w pokorze chodzi o to, by być w miejscu, w którym Bóg chce cię mieć. W pokorze chodzi, by być w swoim powołaniu i by w tym wszystkim uwielbić Boga. Więc to jest tego typu też historia. Nie? Zawsze jak są święta Bożego Narodzenia, <clears throat> myślę sobie, jak dużo pokory musiało być w Józefie, w Maryi, w tej świętej rodzinie, skoro cały świat po prostu przychodzi, by oddać cześć, by oddać chwałę Jezusowi, który się rodzi. Oni są w środku całej tej niesamowitej historii, o której będzie się mówiło do końca świata. I to są lekcje, które trzeba wyciągnąć, bo w momencie, kiedy człowiek wchodzi w pychę, kiedy zaczyna myśleć o sobie za bardzo i zaczyna myśleć, że może jednak tu chodzi o niego, Myślę, że to jest krótki odcinek, kiedy Bóg po prostu zdejmuje cię z tego miejsca. I uważam, że żeby doświadczać mocy Bożej, potrzeba być w miejscu pokory i też, żeby nie dać się po prostu zniszczyć, bo uważam, że pycha potrafi zniszczyć człowieka. Diabeł przez pychę niszczy człowieka. To jest jeden z głównych grzechów, dla których i uważam powodów, dla których wiele posług zostało zmiecionych z powierzchni ziemi. Wspaniałych posług, bo ludzie zaczynali wchodzić w miejsce pychy, w miejsce Pana Boga, gdzie chwała nie była oddawana Jemu, a uwaga była i koncentracja skupiona na nich samych. Także to jest wielkie zadanie, no ale myślę, że dużą tutaj pomocą są ludzie, których masz dookoła, którym dajesz mówić do swojego życia i którzy też mogą mówić ci niekoniecznie te miłe i słodkie rzeczy, ale mówić ci też, gdzie grzeszysz, gdzie upadasz i mieć taką konfrontację od ludzi, którzy są dookoła.
Marcin, pamiętam twoją historię, jeśli się mylę, to poprawisz mnie. Początki twoje to nie były reflektory, to nie były ambony, to było skupienie na modlitwie i szukanie Boga. Czy to jest ten czas, kiedy nauczyłeś się tej pokory, tego, że ważniejszy jest On, Jego oblicze niż cuda? Czy to po prostu był po prostu początek bez efektów?
Ja daleki bym był od powiedzenia, że ja się nauczyłem pokory, bo myślę, że to jest ciągłe nawracanie, ciągła walka z samym sobą, szczególnie kiedy twój zasięg się poszerza, kiedy ludzie, którzy przychodzą na twoje spotkania, którzy chcą mieć z tobą relację, to są ludzie, których oglądałeś za dzieciaka w podstawówce w telewizji i unikałeś odrabiania lekcji, bo szedłeś na kolejny odcinek serialu, no i to była jakaś wymówka. A potem ci ludzie, których oglądasz, z którymi gdzieś tam to twoje dzieciństwo i takie wpatrzenie w tych ludzi, którzy coś już osiągnęli, są w telewizji. Dzisiaj ci ludzie się pojawiają obok ciebie i chcą się z tobą modlić, chcą mieć tą relację. To naprawdę uważam, że trzeba mieć bardzo trzeźwe serce, żeby gdzieś nie zboczyć. Więc mam takie sytuacje, w których wiem, że Pan Bóg cały czas mnie ćwiczy. Że ja mam taką swoją prywatną teorię, że raz na jakiś czas potrzebuję upokorzenia. I raz na jakiś czas potrzebuję upokorzenia czasami, tak.
Mówisz upokorzenia czy ukorzenia?
Upokorzenia, które prowadzi do ukorzenia, bo tak, doświadczam.
Okej, doświadczasz tego?
Czasami miałem taką historię na przykład, kiedy pamiętam, jeden znany aktor mnie zaprosił do teatru i zaprosił akurat, bo był w Skierniewicach, czyli w miejscu, z którego pochodzę.
Ja już byłem przyzwyczajony, że mnie tam co chwilę zapraszają do tych teatrów i zawsze mam gdzieś miejsce z przodu. I pamiętam, że zaprosił mnie i powiedział, słuchaj, bo tam jesteśmy w Skierniewicach, przyjedź, w ogóle dajemy ci bilet, usiądź sobie gdzie tam chcesz. A ja pytam, ale gdzie mam usiąść, bo dobrze by było wiedzieć. A on mówi, a usiądź tam, gdzie wiesz, zwykle siadasz, no to nie wiem, no to możesz usiąść sobie gdzieś z przodu. Zapytaj jak coś, jak będziesz potrzebował tego szefa całego teatru. Ja pytam szefa, a on mówi, a usiądź gdzie chcesz. No to było miejsce z przodu, w pierwszym rzędzie wolne, to sobie usiadłem. Dzisiaj wiem, że trochę niebiblijnie, bo jednak pierwsze miejsca w synagogach i nie tylko. Różnie się to kończy. No i pamiętam, jak cała ta historia nabiera rumieńców, bo już zaraz ma być cały występ i ten spektakl. Ja jestem w pierwszym rzędzie, nie mam na to biletu, bo mam po prostu zaproszenie. I myślę sobie, a co jeśli przyjdzie ktoś za 2 minuty i mnie tu po prostu podsiądzie? Cała sala ludzi ze Skierniewic, wszyscy mnie znają, ja mam piękne miejsce. A myślę sobie, no dobra, już za późno. I jest za minutę, przychodzi ktoś, przepraszam, to jest moje miejsce. <laughs> I pamiętam ten moment, gdzie po prostu spaliłem buraka, cały byłem czerwony, musiałem wstać i przodem twarzą do wszystkich, pójść sobie do tyłu i usiąść sobie na schodku, bo po prostu to było jedyne wolne miejsce wtedy. I pomyślałem sobie, <clears throat> że naprawdę potrzebowałem takiego chlaśnięcia w twarz, żeby no jednak zobaczyć, że te ewangeliczne rady są bardzo, bardzo, bardzo życiowe. I takich historii ja mam trochę, gdzie czasem się muszę wygłupić, gdzie czuję, że Pan Bóg mi mówi, Marcin, zrób to dla mnie, nie po to, żeby wyszło, ale po to, żebyś sprawdził, gdzie jest twoje serce dzisiaj, bo zaraz idziesz na wielkie spotkanie, ale ja chcę zobaczyć, gdzie jest twoje serce w małej restauracji, kiedy cię proszę, byś zaczepił kelnera czy kelnerkę i powiedział mu o swojej miłości, gdzie masz od razu taką myśl, przecież oni cię wezmą za głupka. Oni nie znają kontekstu, nie znają wszystkiego. No i często takie wygłupienia się poprzedzają w mojej posłudze wielkie cuda, które widzę chwilę później na spotkaniach.
Zauważyliśmy, że rzeczywiście ludzie czasami próbują ciebie traktować inaczej niż chcesz być traktowany, czyli tak jak idola, jako przywódcy, który ma tą magiczną moc. No ale jednak jesteś cały czas w łasce, cały czas robisz to, co robisz. A jeden z mądrych mówców, nieżyjący dzisiaj, powiedział, że ludzie czynu wyrastają w komórkach. I tak sobie myślę o tym, że zaczynałeś w modlitwie, wspominasz często o modlitwie. Czy twoja moc płynie właśnie z tej komórki prywatnej modlitwy, tej intymnej więzi z Bogiem, czy jest jakaś wyjątkowość w twojej służbie? Coś innego jest źródłem tego?
Myślę, że nie da się obejść modlitwy osobistej i uważam, że nie ma substytutu dla modlitwy osobistej w naszym życiu. Tego nie zastąpi czyjaś modlitwa wstawiennicza za ciebie, położenie rąk na ciebie, nie wiem, modlitwy za ciebie. To wszystko może być piękny dodatek, ale nic nie zastąpi twojej relacji jeden na jeden z Panem Bogiem.
I tak jak powiedziałeś, ja czasami, wiesz, naprawdę patrzę z takim podziwem na to, jak Pan Bóg dał mi wielką łaskę, kiedy się nawracałem, jak byłem młodym, młodym chłopakiem, do takiej radykalnej, poświęconej modlitwy, gdzie to były nieprzespane noce, gdzie to były naprawdę takie momenty, gdzie widziałem, że nie pójdę spać, dopóki się nie pomodlę, gdzie potem ze wstydem sam patrzyłem na siebie po latach, że trochę się, że tak powiem, poluzowałem czasem w modlitwie. Ale za każdym razem to jest powrót do modlitwy. Za każdym razem, kiedy wiem, że potrzebuję relacji z Jezusem, a potrzebuję jej cały czas. Potrzebuję siły, potrzebuję <clears throat> naprawdę takiego paliwa, bo mam dzisiaj wyzwań więcej niż miałem kiedyś. To wiem, że to paliwo i to miejsce siły znajdę właśnie tylko w modlitwie. Tylko w takim spotkaniu z Panem jeden na jeden. I to, co wspomniałem też chyba w ostatniej naszej rozmowie, że kiedy w tych wszystkich posługach ja zaczynam czuć, że się wypalam, bo miałem takie momenty, że czułem, że brakuje mi sił albo przestaje mnie fascynować, co Bóg robi. Dla mnie to jest zapalona lampka, żeby zadać sobie pytanie, kiedy ostatnio spędziłeś taki jakościowy czas na modlitwie osobistej, kiedy spędziłeś czas z Jezusem sam na sam, tylko po to, żeby się z Nim spotkać, nie żeby się przygotować do posługi, nie żeby przygotować się, pomodlić za ludzi, nie żeby teraz przygotować nauczanie na wieczór, ale żeby po prostu z Nim się spotkać. I wiem, że za każdym razem, kiedy <clears throat> zaczyna mi brakować takiego czasu jeden na jeden, to widzę to przez taką frustrację. Frustruję się, że ile ludzi do mnie dzwoni po modlitwę. Frustruję się, jak często ja muszę posługiwać. Frustruję się, że znowu się nie wyśpię, znowu muszę jechać, znowu nie mogę pomyśleć o swoich potrzebach, bo ciągle myślę o potrzebach ludzi. To jest dowód na to, że się przestałem modlić. Nie w ogóle, bo ja się ciągle gdzieś tam modlę, ale że ta osobista modlitwa ucierpiała kosztem posługi. I to jest dla mnie pierwszy sygnał do nawrócenia, że ja muszę wrócić do modlitwy jeden na jeden, muszę wyłączyć telefon, muszę wyłączyć to, co ode mnie chcą ludzie, muszę wyłączyć wszystkie bodźce i spędzać czas z Panem. I kiedy wychodzę z tego miejsca spotkania z Bogiem, nagle mam siły i jestem w stanie przenosić góry i jestem w stanie żyć życiem, którym żyję. Bo dzisiaj wiem, że nie jestem w stanie żyć takim życiem, takim tempem bez modlitwy osobistej.
Czy to jest recepta dla ewangelizatora Marcina Zielińskiego, czy można ją skopiować, jeżeli jestem mechanikiem, spawaczem, kucharką lub doktorem?
Myślę, że to jest recepta dla każdego, kto chce żyć z Bogiem, bo nie musisz być, nie wiem, ewangelizatorem, ewangelistą, nie musisz być człowiekiem, który będzie jeździł z miasta do miasta. To jest specyficzne powołanie, ja zdaję sobie z tego sprawę.
Nie każdy dałby radę tak funkcjonować, jak ja funkcjonuję, a ja pewnie nie dałbym rady funkcjonować, jak funkcjonują inni ludzie, bo chodzi o to, żeby być w swoim miejscu na ziemi i w swoim powołaniu, a nie odgrywać czyjąś rolę i czyjeś powołanie. Więc uważam, że jeśli człowiek chce mieć pokój w życiu i w swoim sercu, niezależnie od tego, czy <clears throat> teraz w wiadomościach będzie się trąbiło o wojnach, o różnych trudnych sytuacjach, bo tych historii, tych trudnych rzeczy będzie dużo. Wchodzimy w niespokojne czasy. Więc każdy dzisiaj człowiek potrzebuje pokoju, potrzebuje odpoczynku, potrzebuje jakiegoś komfortu psychicznego. I uważam, że możesz mieć ten pokój przez relację z Bogiem, która się buduje na modlitwie, która się buduje w takim odosobnieniu z Bogiem. Jeśli chcesz być dobrym rodzicem, dobrym ojcem, dobrym mężem, dobrą żoną, no to skąd masz mieć tę moc? No właśnie stąd. Pamiętam Damiana Steina, który wspominał ewangelizatora, takiego też człowieka ogromnej mocy Bożej i modlitwy, od którego ja sam się wiele uczę. On jest z Anglii. Mówi, kiedy dzieciaki mu rosły, dzisiaj w ogóle wszystkie jego dzieci są w posłudze i wszystkie w ogóle dzieci ludzi z jego wspólnoty są w posłudze. Niesamowity owoc. Powiedział takie zdanie, że kiedy dzieci przychodziły do niego, żeby się z nimi pobawić, a on wiedział, że musi w tym momencie mieć czas na modlitwę, on je brał na kolana i mówił: słuchajcie, dajcie tacie godzinkę, bo teraz przez czas spędzony z Bogiem ja będę lepszym tatą dla was. I dzieci się cieszyły z tego, że za chwilę on wróci i będzie lepszym tatą dla nich. I będzie się z nimi bawił, mając spokój, mając cierpliwość, mając uprzejmość, to wszystko, co Duch Święty daje na modlitwie. Więc myślę, że to jest taki przepis na to, jak być po prostu człowiekiem w swoim powołaniu, który jest pełen pokoju, radości, miłości. I nie trzeba tutaj być ewangelizatorem, nie wiadomo jakim, tylko po prostu normalnym, wierzącym człowiekiem, z którego będą biły te owoce Ducha Świętego.
Tak naprawdę to była taka dłuższa definicja chrześcijaństwa.
Trochę tak.
Gdybyśmy tak skopiowali to, co powiedziałeś, wrzucili do wszystkich katechizmów i lekcji biblijnych, to byśmy mogli powiedzieć w skrócie, takie jest chrześcijaństwo. A dla Marcina Zielińskiego jako osoby publicznej, już nie tej, która ma życie prywatne, ale nazywanego ewangelistą, ewangelizatorem, różnie cię nazywają. Kim jest Duch Święty dla kogoś takiego, który ma tą publiczną służbę?
Z tej perspektywy odpowiadając, Duch Święty jest źródłem ewangelizacji, jest źródłem siły do ewangelizacji i źródłem też całej mocy, która towarzyszy przepowiadaniu słowa.
Bo są w tej posłudze rzeczy, za które ja mam odpowiedzialność, są rzeczy, za które odpowiedzialny jest Pan Bóg. My czasami próbujemy zwalić na Pana Boga naszą odpowiedzialność. Na przykład modlitwa jest moją odpowiedzialnością, nie Pana Boga. Bożą odpowiedzialnością jest to, że kiedy ja robię swoją pracę i później idę głosić słowo, Jego odpowiedzialnością jest to, by to słowo wykonywało pracę w człowieku. To Duch Święty nawraca, nie ja. Często to ludziom mówię, nie? Ja nie przychodzę nikogo nawracać. Ja na spotkaniach nikogo nie nawracam. Ja dzielę się Słowem Bożym, dzielę się swoim świadectwem. To Duch Święty przekonuje o prawdzie, o grzechu. To On przychodzi z przeświadczeniem, że życie trzeba zmienić. I dla mnie Duch Święty jest tym, który ożywia Słowo Boże, na pewno. Jeśli jest Duch Święty w przepowiadaniu Słowa, w głoszeniu Słowa, owocem będzie to, że życia ludzi będą się zmieniać, że to Słowo będzie zmieniało ich myślenie, będzie zmieniało ich życie. Jeśli jest głoszone Słowo bez Ducha Świętego, bez Jego mocy, bez Jego namaszczenia, to jest po prostu kolejna treść, która nic nie zmienia w życiu człowieka. Potem można poznać, w czym jest Duch Święty, w czym go nie ma. Oczywiście teraz nie mówię, że Ducha Świętego może nie być w Jego Słowie, bo On zawsze jest. Ale potrzebujemy dać Mu przestrzeń też do tego, żeby On działał, żeby On poruszał się na spotkaniach, żeby nie powiedzieć Duchu Święty przyjdź, ale bez przesady, bo często tak wyglądają nasze spotkania modlitewne i nasze życia, gdzie mówimy Duchu Święty działaj, prowadź mnie, ale to jest moje, to jest moje, to jest moje. I to go ogranicza. Więc Duch Święty jest na pewno tym, który przychodzi z odświeżeniem, z odnowieniem życia duchowego. Myślę, w naszym kraju wszyscy wiemy, co to znaczy być z wychowania wierzącym, ale Duch Święty jest tym, który nagle ożywia to życie. Ja do 15 roku życia byłem naprawdę dobrym katolikiem, z wieloma fajnymi, dobrymi praktykami, które mam do dziś, ale do 15 roku życia one nie żyły we mnie. A po 15 roku życia, czyli po tym momencie, kiedy wierzę, że zostałem też napełniony Duchem Świętym, ożywiony przez Ducha Świętego, ja pokochałem to, zrozumiałem to, co do tej pory było jedynie jakimś takim sekretem i zagadką. Więc Duch Święty jest ożywicielem, ożywia w nas życie Boże, ożywia Słowo Boże.
Pamiętasz słowa Jezusa, dzieła, które ja czynię, wy czynić będziecie i nawet większe niż te. Pamiętając o tym całym temacie pokory, czy jesteś gotowy na to, żeby zaczął się dziać rzeczy nawet większe niż działy się w twojej służbie do tej pory, a nawet w służbie Jezusa?
Codziennie się o to modlę. Codziennie jest moją modlitwą jest modlitwa o moc Bożą.
Staram się codziennie, zawsze przed posługami modlić o większe rzeczy i zawsze modlimy się też o pokorę i o mądrość, o czystość w tym wszystkim, wiedząc, że im bardziej idziesz za Bogiem, tym bardziej się wystawiasz też na działanie też wroga, który przychodzi już w sposób bardzo, bardzo taki mądry, że tak powiem. To już nie są takie oczywiste pokusy, to są różne rzeczy, więc potrzebujemy i mądrości, i czystości, i mocy Bożej, która będzie większa niż to, co widzieliśmy do tej pory. Mam taką swoją teorię, że zresztą w pierwszych wiekach chrześcijaństwa Bóg już czynił większe rzeczy niż czynił w Ewangelii. Ja bardzo lubię czytać zapiski Kościoła, zapiski ze świętych, na przykład święty Patryk, który żył w IV wieku, IV-V wiek w Irlandii. Przez jego posługę, czytamy w zapiskach, byli wskrzeszani z martwych ludzie, którzy leżeli w grobach wiele lat. To są zapiski. O tym nie czytamy w Ewangelii, a to już się działo w IV-V wieku. Więc mam taką swoją teorię, że jeśli Bóg już zrobił rzeczy większe, a Bóg jest stwórcą, a nie odtwórcą, to Bóg dzisiaj szuka ludzi, z którymi będzie mógł zrobić jeszcze większe rzeczy niż te, nawet w IV-V wieku. I ja chcę być człowiekiem, przez którego Bóg będzie chciał działać w ten sposób. Ale wiem, że to się wiąże z przyjaźnią z Bogiem. To nie jest kwestia jedynie bycia sługą, czyli robienia rzeczy, które Bóg ci każe robić. To jest kwestia dużo głębsza, bycia przyjacielem Boga, który zna serce Boga, który zna to, co się dzieje w sercu Pana Boga i to jest twoją motywacją do służby, bo to jest ten znany, znany tekst, że przyjaciel zrobi więcej niż sługa. I ja się z tym zgadzam. I chciałbym w moim życiu być w takim miejscu, gdzie będę najpierw przyjacielem, najpierw moje życie będzie przypominało życie, o które prosi mnie Pan Bóg, a te znaki niech po prostu mi towarzyszą wszędzie, gdzie idę, bo te znaki objawiają miłość Chrystusa też do człowieka, więc czy jestem gotowy? Bóg to oceni, ale ja się o to modlę każdego dnia.
Jest dwukrotnie w liście do Koryntian w kontekście darów duchowych i darów łaski powiedziane, żebyśmy pragnęli, a nawet w oryginale pożądali darów duchowych. Marcin, twoje powołanie, jak rozumiemy, to jest ewangelizator. No a nasi widzowie, którzy oglądają ten program, oni też pragną, żeby Bóg ich używał. To są najróżniejsze zawody, grupy społeczne. Prawie nikt z oglądających nie jest ewangelizatorem i nikt z nas nie jest Marcinem Zielińskim. Ale Słowo Boże mówi, jeśli pragniecie tych darów, Pragniecie po to, żeby się działy. Między 12 a 14 rozdziałem, który mówi o pragnieniu tych darów, jest rozdział ten 13 o miłości. Czy myślisz, że możemy rozpalić iskierkę chcenia albo pragnienia w naszych widzach, którzy mówią, ja też chcę pomagać ludziom, też chcę nakładać ręce na chorych?
Tak, jak najbardziej. Zresztą to jest obietnica nie dla apostołów, ewangelistów, proroków, czy tam jak mówimy o tych pięciu na przykład urzędach z listu do Efezjan. Obietnica, że będziemy kłaść ręce na chorych i chorzy będą uzdrawiani, jest dla każdego, kto wierzy. W Ewangelii Marka to czytamy w 16 rozdziale. Jezus powiedział, tym zaś, którzy uwierzą. Nie tym, którzy będą na takim urzędzie, czy będą w takim powołaniu. Każdemu, kto uwierzy. To był powód, dla którego ja wszedłem w moją posługę. Więc ja uważam, że tak jak zresztą Słowo Boże mówi, sam Bóg jest sprawcą naszego chcenia i działania. Więc jeśli w kimś pojawia się pragnienie zgodne z wolą Bożą, którą rozpoznajemy w Słowie Bożym, no to to już jest dla mnie zaproszenie, znak, że Bóg cię zaprasza do tego. I możesz zrobić bardzo konkretne rzeczy. Po pierwsze, zacząć się o to modlić każdego dnia. Po drugie, czytać książki, oglądać świadectwa ludzi, którzy już w tej posłudze są. I ja sam obserwuję, będąc w tej posłudze, że kiedy o to się modlę każdego dnia i kiedy czytam książki ludzi, którzy są parę kroków przede mną, moja posługa wzrasta, poziom namaszczenia wzrasta, poziom znaków wzrasta. Więc uważam, że każdy, kto dzisiaj nas ogląda i słucha, może te dwa kroki zrobić i po prostu wykorzystywać sytuację, kiedy będzie gdzieś w domu, w pracy, ktoś będzie cierpiał na jakąś chorobę, będzie w bólu, możesz zaproponować taką modlitwę i z jednej strony się modlić, z drugiej strony, wykorzystując tę sytuację, dawać Bogu przestrzeń do działania.
Oprócz tego, że ewangelizujesz, podróżujesz, wiem, że dbasz o siebie, uczysz się czegoś, rozwijasz swoją wiedzę przez czytanie książek, uczestniczenie w wydarzeniach, ale jesteś po Akademii Wychowania Fizycznego. I ktoś powie, Marcin, żeby głosić, musisz mieć pewnego rodzaju certyfikat, patent. Czy edukujesz się w tą stronę? Studiujesz?
No obecnie jestem na 5. roku teologii, tak, także jeszcze został mi rok, żeby być magistrem teologii. Aczkolwiek znaczy bardzo się cieszę z tych studiów, bo są pogłębiające, poszerzające i bardzo lubię na nie jeździć. Zresztą polecam Akademię Katolicką w Warszawie, bo to jest naprawdę dobre miejsce do nauki. I wykładowcy, którzy są z pasją i to jest myślę ważne, żeby takich ludzi też słuchać. Ale myślę, że to jest dobra kolejność w moim życiu, i cieszę się, że najpierw poszedłem na AWF, a później na teologię, bo nikt mi nie powie, Że albo nikt się nie usprawiedliwi tym, że nie poszedł na teologię, to nie może być świadkiem. Nie może teraz głosić Chrystusa, składać świadectwo, bo ja to robiłem już byłem w iluś krajach głosząc Słowo Boże, już byłem na stadionach głosząc Słowo Boże, zanim poszedłem na teologię. Teologia, tak jak mówię, pogłębia mnie, poszerza, porządkuje pewnie w niektórych rzeczach, ale to nie na wiedzy ludzkiej i mądrości ludzkiej została zbudowana moja posługa, ale na doświadczeniu spotkania z zmartwychwstałym Chrystusem.
Czyli jest to użyteczne, ale nie obowiązkowe.
Tak, uważam, że dobrze się uczyć, dobrze poszerzać swoją wiedzę, ale to nie jest coś, na czym ty potrzebujesz położyć swoją ufność, bo swoją ufność potrzebujesz położyć na Duchu Bożym i na spotkaniu z Chrystusem, którego doświadczyłeś, bo to cię czyni ewangelizatorem, a nie bycie magistrem. Lepiej, uważam, nie być magistrem, a spotkać Chrystusa, niż nie spotkać Chrystusa, a być magistrem, bo nikt ci nie uwierzy.
Szanowni nasi kochani widzowie, znacie Marcina z Kwadransiku. Dzisiaj jest z nami i myślę, że spotkacie go w różnych miejscach w Polski. Podsumowując to, co Marcin mówi, zachęcam każdego z was, żebyście spotkali się osobiście z Jezusem Chrystusem i pragnęli Ducha Świętego. A Marcin, ciebie poproszę, żebyś, jeśli masz w sercu coś, co chciałbyś powiedzieć naszym widzom lub pomodlić się z nimi, żebyś to zrobił teraz.
Chciałbym pomodlić się z każdą osobą, która ma w sobie takie pragnienie też, o którym mówiliśmy, pragnienie posługiwania, pragnienie też bycia w środku tego, co Pan Bóg czyni. Bo wierzę, że Bóg chce się tobą posłużyć. Jeśli Bóg się posłużył młodym chłopakiem z AWF-u ze Skierniewic, to może się posłużyć absolutnie każdym. Bóg nie ma względu na osoby. Więc jeśli chcesz dzisiaj, żeby Pan Bóg się tobą posłużył, po prostu możesz powiedzieć za mną dzisiaj: Panie Jezu, oddaję Ci dzisiaj moje życie. Zapraszam Cię, byś przyszedł i byś napełnił mnie Duchem Świętym. Duchu Święty, wprowadź mnie w swoje powołanie, w to, co przygotowałeś dla mnie, co zaplanowałeś dla mnie tu na ziemi. I proszę Cię, Duchu Święty, posługuj się mną w mocy, posługuj się mną tak, jak sam chcesz. A ja pomodlę się teraz krótko za Ciebie. Duchu Święty, proszę Cię, byś wypełnił mocą swoją wszystkich, którzy chcą świadczyć o Tobie w mocy, którzy chcą widzieć, jak przez ich życie będziesz uzdrawiał chorych, podnosił zniewolonych, będziesz dokonywał tych rzeczy, które obiecałeś w Słowie Bożym. Duchu Święty, przyjdź. Dotknij każdą osobę, która dzisiaj o tym marzy, której w sercu podpowiadasz, że Ty powołałeś i wybrałeś też tę osobę właśnie do tego dzieła, do tej misji. I proszę Cię, Panie, pokaż każdej z tych osób, każdemu z nas, że się nadajemy, bo polegamy na Twojej łasce, na Twojej dobroci, a nie na swoich własnych uczynkach. Duchu Święty, przyjdź, wypełnij nas dzisiaj na nowo i wypełnij nas swoim ogniem, swoją mocą, na Twoją chwałę. Amen.
Amen.
Bardzo dziękuję ci i życzę, żeby to, co mówisz, niosło się i potęgowało w liczbie i w mocy.
Amen.
Do zobaczenia, Marcin.
Do zobaczenia. Dzięki.